Hello, hello, witam wszystkich widzów. Wreszcie na chwilkę jestem w swoich kazamatach i zaprezentuję tą swoją magiczną kolekcję kaset. To jest stertka, która sobie stoi na ziemi, jak widać. I cóż, nie wiem, czy jesteście gotowi na ten widok, ale mam nadzieję, że wam się to spodoba. Skieruję aparat w drugą stronę. Tutaj mamy kasety nowe, zafoliowane. Jeszcze się tam do nich nie dokopałem, ale one sobie tam leżą. Także tu są nówki Funkiel. Też oczywiście do sprzedania, ale to już w innej cenie niż złotówa. Wracam z powrotem, to jest ta stertka magiczna. Tak ona się tam prezentuje. Dobra. A teraz lecimy wyżej i tutaj mamy stosik oryginałów przeróżnych. Nie będę teraz pokazywał, jakie to oryginały, bo jest ich dosyć dużo. Wszystko w swoim czasie. <laughs> Tak to powiem. Dobra, może chociaż jedną pierwszą z brzegu. Pierwszą z brzegu. A Pokémon dwa na przykład. A co? A jest. I to nie jest jedna, jedna e, ścianka, tylko tam z tyłu też są kolejne. Także to nie myślcie, że to jest, że to jest wszystko. Proszę bardzo, tam głębiej zaglądamy i tam jest, i tam jest dalej. Także jest tego troszkę. Sorry za drgania obrazu, ale trzymam e, telefon w ręku. Cześć Karol, cześć Iden T V. No poczekaj chwilę. trzy, dwa, jeden. Tadam! Tak się prezentuje. Nawet całego nie mogę objąć. Proszę bardzo. I to jest wszystko też do sprzedania jak najbardziej. No od stycznia do dzisiaj trochę tego przejrzałem. Tutaj nie wszystko jest też przejrzane, ale już do tego nie będę wracał na pewno. Także to jest, to jest chyba, to nieźle. No. <laughs> Dzięki serdeczne. I to jest oczywiście też dalej tam schowane, tak? Także to nie jest, że to jest jedna tylko, że to jest tylko jedna, proszę bardzo. To nie jest tylko jedna ścianka, tylko ścianek jest tam X. Także ktoś wczoraj mówił, że czy mam osiemset sztuk. Spokojnie jest ponad, ponad to myślę. Także jeszcze chwilę. O, tylko tak. Taki niespodziewany, szybki live'ik dla, dla zaprezentowania tej, no tej kolekcji, no tak by to trzeba było nazwać. Nie wiem, jak chcecie, to mogę jeszcze trochę pokazać tych oryginałów. Tu był Pokémon.
Jakieś bajki. Co my tu mamy? O, proszę bardzo, muminki na przykład, tak? Muminki. Jakieś bajkasy, tak? Co to jest? Aladyn. Reksio, proszę bardzo, Reksio artysta. Tu mamy prawdziwa historia o piosence, która przynosi szczęście. Ale dużo masz tych, no troszkę się nazbierało archiwum. Troszkę się nazbierało, jak widać. Następny jakiś dokument. O, ła, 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 ła. Widzicie? Z wrażenia. Urodzeni mordercy, tak? I tak dalej, i tak dalej, no. A tutaj tych V H S-ów zgrywek jest też trochę, jak widać. Jak mówię, te, które tutaj są widoczne po złotówce, jak leci wszystko, e, oddam chętnie, bo e, fajnie by było zwolnić ten regał na kolejne kasety, które już bym chciał niebawem nabyć znowu od ludzi z terenu. I co? V H S-y te oryginały też pewnie pójdą do sprzedaży, ale to w swoim czasie. Ja chciałbym i chyba tak zrobię, że zrobimy jedną wielką aukcję. Także to pójdzie pewnie w jednej aukcji zbiorowo. Nie wiem, archiwum telewizyjne, nie wiem, jakie będzie kolejne nagranie. Znaczy tam się przerzuca już na YouTubie coś. O, tu jeszcze ta sterta, jeszcze raz, kto nie widział, to, to jeszcze raz stertka, proszę bardzo. Tak. Też pewnie pójdą do sprzedaży, tylko w innej trochę cenie. No i na tyle, no. Co dzisiaj będzie, obserwujcie kanał, bo, bo będzie... Bo się tam przerzuca z programu pierwszego jakieś identy, się przerzucają fajne, tam jest Monika Luft, zaklepuje dwieście, no ident do wyboru, do koloru, nawet możemy wybrać, tak? O, chcesz tą, będziesz, będziesz miał tą, także nie ma, nie ma żadnego problemu. Nie ma żadnego problemu, tak jest. To kto chce do oddania po złotówie, jak leci. Wracając, Monika Luft, tam coś będzie, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, wiem, że tam był odcinek dwieście osiemdziesiąty piąty Klanu. Oczywiście Klanu nie przegrywałem i nie wrzucę, natomiast po Klanie są fajne identy świąteczne z reklamami i tak dalej, także jestem w, na etapie przegrywania i wrzucania, także to pewnie zaraz, zaraz ujrzy światło dzienne na YouTubie. No i tyle ode mnie na tą chwilę, jutro pewnie live'ik. No będę wybierał, tak? Wybiorę dwieście i ci odłożę i pokażę ci później to pudło z wybranymi, znaczy zapakowane pudło, które będzie na ciebie czekało. Także em, kończymy na tą, na tę chwilę. Jutro się widzimy pewnie gdzieś y, koło szesnastej. Dzięki, hej.